Hej, hej Wam, witam Was baranki na tym czytaniu dla Was na luty dwa tysiące dwudziesty piąty z kart tarota. Jak widzicie, przygotowałam tutaj już dla Was energetykę ogólną lutego i te karty pochodzą z czytania rocznego, także zapraszam, ono już się pojawiło. W tym roku postanowiłam dać więcej kart, czyli po dwie karty na każdy miesiąc i możecie sobie wpadać na te czytanie, podlinkuję Wam je w opisie wideo, czy też na końcu tego wideo, jak już obejrzycie, będziecie mogli sobie przekierować się, przeskoczyć sobie na tamte, jeśli jeszcze go nie widzieliście. Zapraszam też na drugie czytanie roczne, które było wcześniej. One zawierało taką ogólną energetykę tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, więc też będziecie mieli przekierowanie na końcu tego wideo, czy też w opisie. Zapraszam w dalszą moją przestrzeń na Facebooka, Instagrama i zamkniętą grupę na Facebooku pod tą samą nazwą Duchownia. Linki też znajdziecie w opisie i zapraszam też na czytania prywatne, jeśli macie ochotę. Możecie kontaktować się ze mną przez Facebooka czy przez Instagrama. No i co? I witam wszystkie nowe dołączające osoby. Jest mi bardzo miło, że jest Was tutaj coraz więcej. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli wesprzecie mój kanał poprzez subskrypcję, dołączając tutaj do mnie. Więc taki krótki wstęp. Przechodzimy sobie, tak jak zawsze robimy sobie um, energetykę e, dla par, dla singli, e, no i na sferę zawodową. Zaczynamy sobie od... Omówmy sobie tą energetykę ogólną, która się tutaj dla Was pojawiła, czyli kartę świata i króla monet. To tam po prostu mówi nam o tym, że ten luty może być dla Was takim momentem osiągnięcia czegoś, szczególnie też w sferze zawodowej, jakiegoś awansu na przykład, po prostu ogólne takie zadowolenie, spełnienie, jakiś sukces, także macie bardzo pozytywną energię na luty. Takie, że świat może się przed Wami otwierać, także jakieś, jeśli macie jakieś cele, coś tutaj może się dla Was zrealizować, możecie coś osiągnąć, także bardzo dobra energia. O, zaczynamy sobie od, od par, czyli jeśli macie jakąś osobę, jesteście w jakiejś relacji, w związku, to mogą być różne sytuacje tak naprawdę, bo to nie musi być oficjalnie małżeństwo, związek, ale czasami macie jakąś osobę już i, i to też może być przekaz dla Was. Także zobaczmy sobie, co tam baranki u Was w relacjach. Karta diabła. No i jaka jest rada dla Was?
Zawiesić. Więc tak, e, pokazała się tutaj karta sądu ostatecznego i diabła, czyli e, jakieś takie ostateczne, e, powiedziałabym, zakończenie czegoś, bo jakiś etap musi się zakończyć i to prawdopodobnie może chodzić tutaj o jakieś wasze, wasze uzależnienia, cienie, e, jakieś pokusy, więc w zależności no w jakiej jesteście sytuacji. Może tutaj chodzić o zakończenie na przykład jakiegoś kuszenia. E, jeśli na przykład jest u Was taka sytuacja, że ktoś kogoś kusi, na przykład czy ma jakieś inne pokusy, ale to do części z Was może być taki przekaz. Dla innych z Was może być tutaj diabeł, może mówić o, też o jakichś manipulacjach, o, o tym nie wspomniałam, czyli jakimś manipulowaniu kimś w jakiś sposób, ale ogólnie karta diabła wnosi taką ciemną energię, czyli może też chodzić o Wasze jakieś cienie, jakieś uzależnienia. No i uzależnienia to mogą być tak naprawdę różne, bo mogą być uzależnienia od jakiejś substancji, od jakichś y, czynności, które się wykonuje, czy na przykład od jakiegoś, nie wiem, sprawdzania kogoś, e, no takie przeróżne rzeczy, które są e, no taką ciemną stroną waszą, e, czyli po prostu takimi cieniami, które mogą się w waszym życiu pokazywać. No i tutaj macie tą kartę sądu ostatecznego, co, co to znaczy, czyli że coś e, się kończy, no i jest to taki moment takiego zmartwychwstania, czyli narodzenia się na nowo. Także trzeba tutaj, i tutaj jeszcze tym bardziej wasza rada, zawiesić coś, spojrzeć na to, na coś z różnej, z innej perspektywy, więc może być tak, że widzicie na przykład jakąś jedną perspektywę czegoś, a wisielec mówi wam o tym, żeby zawiesić się do góry nogami i spojrzeć na to z innej perspektywy, na przykład, żeby coś zrozumieć, zrozumieć na przykład kogoś działania albo zrozumieć swoje działania, jeśli by ten diabeł dotyczył was, czyli na przykład jeśli macie jakieś cienie, macie jakieś uzależnienia, więc trzeba na to się przyjrzeć temu, spojrzeć na to. E, chyba że tutaj by chodziło właśnie o jakieś kuszenie, o jakieś takie właśnie zagrania typu manipulacje, e, no to tutaj zawiesić takie działania, po prostu przestać tak e, postępować tutaj w waszej relacji. Takie coś się pokazuje. Pamiętajcie, że jest to energia ogólna, więc to może być coś, nie wiem, takiego, że jedno zdarzenie w przeciągu tego miesiąca. To nie znaczy, że to tak, ale to taka naj-, najgłówniejsza energia jakby się pokazuje dla was na, na luty. Um, to jest sąd ostateczny, no to są jakieś ostateczne rzeczy, tak? Czyli coś właśnie się kończy, jakiś taki werdykt ostateczny nad czymś. Dobra, teraz przechodzimy sobie do singli. Co tam, barany, u Was single w lutym?
Uuu, jakiś król, <laughs> jakiś, e, szczególnie jeśli to by był znak wodny, mógłby się dla Was pojawić e, i zabiegać o Wasze względy. No, mogłaby być tutaj dla Was, dla Was single jakieś randki, spotkania, e, czy też wsparcie od kogoś, e, w zależności jakiej płci jesteście, bo jeśli, no nie musi to być też płeć, e, ale na przykład jeśli jesteście kobietami, no to mógłby tutaj być jakiś mężczyzna spod znaku wodnego szczególnie zabiegać o wasze względy, ale nie musi być. Może to być ktoś też bardzo taki wspierający, ktoś bardzo empatyczny, taki troskliwy z tego właśnie króla kielichów. Także no, jaka jeszcze jest rada dla Was? Oj, kochankowie, no, łączyć się, brać to, no bo macie tutaj kartę kochanków, czyli no, nie mam tu za dużo do powiedzenia. Może się dla Was na, naprawdę w lutym tutaj, szczególnie, że jest to okres walentynek, także mogłoby tu ktoś przyjść do Was z jakąś propozycją, no to przyjąć tą propozycję. Macie kartę kochanków, czyli wejść w ten jakiś romans, jakąś tam relację. Także bardzo dobrze to wygląda. Co u Was w sferze zawodowej tutaj coś tak samo chciało wyskoczyć. Więc weźmiemy jakiś kocioł, <laughs> może zaistnieć. Zobaczmy dalej. Oj, ale z drugiej strony jest jakieś, um, jakby to powiedzieć, ochłodzenie tych emocji, <laughs> które mogłyby i jaka jest rada. No tutaj jest, mógłby być, mogłaby być jakaś, um, macie tutaj piątkę buław, czyli tak jak powiedziałam, jakiś kocioł, że może się tak dużo dziać, że mogłaby być taka, że tak powiem, gorąca atmosfera, czyli e, mogłaby być wybuchnąć jakaś na przykład kłótnia e, e, z kimś na przykład i nie wiadomo, czy mm, tutaj jest działanie razem dla wspólnego dobra, czy przeciwko sobie. Mogłaby być po prostu jakaś taka konkurencja i um, rada tutaj dla Was, jaka się pokazuje, to cieszyć się po prostu. Więc nie wiem, czyja to by była energia, może to Wy będziecie odnosić jakiś sukces, szczególnie właśnie patrząc na te karty tutaj, tą energetykę ogólną na luty, która się dla Was pojawiła, no to w zależności jaka to jest sytuacja, ale po prostu cieszyć się, świętować, nawet jeśli to ktoś inny by tutaj osiągnął jakiś sukces. Też podchodzić do spraw ze spokojem. Macie tutaj kartę królowej, królowej kielichów, która raczej emocjonalnie jest dojrzała, opanowana, spokojna, pełna takiej empatii, wyrozumiałości. Także jeśli by tu był jakiś duży natłok jakby zdarzeń, taka energia, którą no, trzeba by było dobrze, dobrze spożytkować tą energię, Jakoś się zaangażować, być może też wesprzeć kogoś, po prostu grać fair, że tak powiem. No nie wiem, co tu by mogło się dziać u Was, ale po prostu nawet jakby był jakiś natłok, to podejść do spraw ze spokojem. No tutaj raczej zachować taki optymizm, cieszyć się, także tak to u Was wygląda. To by było na tyle, baranki. Dziękuję Wam wszystkim za obecność, no i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!